Dzisiaj, dzisiaj challenge taki, że jak zgadnę wszystkie kolory, to robię nowy kanał. Zielony czy pomarańczowy? Nie no, dawaj pomarańczowy. O kurde! Bo ja mam już cztery kanały. Ja chcę mieć piąty. O kurde, no. Niebieski czy żółty? Dawaj niebieski. <laughs> Jeszcze ostatni i robię nowy kanał. Żółty czy fioletowy? Dawaj żółty. Zobaczymy. Tak! Tak!